Witam Was w odcinku, w którym będziemy grać w Among Us. Tak dokładnie znowu w publicznym lobby. Więc co tu dużo mówić i zapraszam do oglądania. O, impostor. Ja by nie wiedziałem, że nim będę. Kto by się tego spodziewał. Ha. No to teraz zabijemy sobie tego. Nikt nie zauważy. I szybka wygrana, <laughs> tak to się gra. Znowu impostor, drugi raz z rzędu. I kolejna wygrana. To ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Among Us.